Piątek, dziewiąty dzień października. Witamy na konferencji prasowej przed meczem ósmej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Jutro piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego, piłkarze lidera pierwszoligowej tabeli zagrają w Gdyni z tamtejszą Arką o ósme z rzędu ligowe zwycięstwo. O tym, jak ten mecz może wyglądać w tej chwili, opowie nam trener Rycerzy Wiosny Wojciech Stawowy. Dzień dobry, trenerze.
Dobry.
Panie trenerze, pan Gdynię zna, można powiedzieć, całkiem dobrze. Z jakimi odczuciami, wspomnieniami wraca pan do tego miasta?
No Gdynię zawsze będę wspominał bardzo mile i pobyt w Arce Gdynia również. Bardzo ładne miasto, bardzo fajny klub. Pracowało mi się tam naprawdę bardzo dobrze. Mieliśmy oczywiście, tak jak w każdym klubie, z reguły to bywa i lepsze, i gorsze momenty, ale wspomnienia zawsze pozostaną miłe, także zawsze kiedy do Gdyni przyjeżdżam, to przyjeżdżam z dużym sentymentem.
Jutro w Gdyni duża praca do wykonania. Krzysztof Sędzicki z telewizji To Ja pyta, czy Arka to będzie najtrudniejszy przeciwnik, z którym do tej pory przyszło wam zmierzyć się w tym sezonie.
Ja to już mówiłem wiele razy, że każdy najbliższy rywal to jest rywal najtrudniejszy, każdy najbliższy mecz to jest mecz najważniejszy i nie inaczej jest teraz w przypadku meczu z Arką Gdynia. To jest kolejne nasze spotkanie ligowe, dla nas najważniejsze, najbardziej istotne, ponieważ najbliższe.
Czy ten mecz z lipca jeszcze w Ekstraklasie może być jakimś punktem odniesienia do tego, co nas jutro czeka na boisku?
Absolutnie nie, to jest już zupełnie inny moment, inny czas, inny zespół, może nie inny personalnie, ale zupełnie inna drużyna pod względem mentalnym, piłkarskim, a poza tym nigdy nie ma takich samych spotkań. Wtedy była zupełnie inna sytuacja, każdy ją, myślę, doskonale pamięta, bo trudno to wymazać na stałe z pamięci, co działo się w Ekstraklasie, że był to zły i niedobry dla nas moment, okres, ale teraz jest zupełnie inaczej. Nie chcę wracać do tego, co było, do przeszłości, chcę patrzeć na to, co jest teraz, co będzie w przyszłości. ŁKS dzisiaj jest w zupełnie innym miejscu, ale oczywiście jedziemy z bardzo dużą pokorą do Gdyni, zdając sobie sprawę z tego, że Arka to jest naprawdę dobry, poukładany zespół, ale również i z wiarą we własne możliwości, z taką chęcią rozegrania kolejnego dobrego spotkania i przywiezienia kolejnych 3 punktów z wyjazdu.
3 punkty zdobyte w Gdyni byłyby pierwszym takim wynikiem w historii, aż trudno uwierzyć, ŁKS nigdy do tej pory na tamtym terenie nie zwyciężył.
No bo to trzeba zmienić tą historię.
Panie trenerze, Mateusz Denderski z ŁKS Fans pyta, czy to, że przed meczem z Arką mógł pan przepracować pełny mikrocykl treningowy, było dużą ulgą po tym ostatnim maratonie, w zasadzie dwóch maratonach meczów co 3 dni.
Myślę, że dla każdego trenera, jeżeli jest więcej czasu na to, żeby z zespołem popracować, to jest to sytuacja komfortowa. Nie inaczej było tutaj w przypadku mojego zespołu. Wiadomo, że mieliśmy tych meczy troszeczkę rozegranych, bo przypomnę 7 w ciągu 3 tygodni, więc to jest naprawdę dużo, ale jesteśmy do tego przygotowani, nie narzekamy, a to, że mieliśmy teraz troszkę więcej czasu, to tylko nam pomogło.
Jak wygląda sytuacja zdrowotno-kondycyjna zawodników? Czy wszyscy są zdrowi, czy ci, którzy ostatnio nie grali, nabrali świeżości zgodnie z planem?
I ze zdrowiem jest dobrze, i z kondycją jest bardzo dobrze, także o te elementy jestem spokojny, o pozostałe również, ponieważ wierzę bardzo w swoją drużynę, w to, co robimy. Także jedziemy naprawdę, tak powiedziałem, z pokorą, ale również z nadziejami i z dużym optymizmem.
Nie możemy pominąć kwestii zgłoszenia Jakuba Romanowicza do rozgrywek. To kolejna kwestia, o którą pyta przedstawiciel ŁKS Fans. Czy to oznacza, że Kuba wraz z drużyną wybierze się do Gdyni?
Ja już mówiłem na jednej z konferencji prasowych, pytany o drugi zespół, że w miarę możliwości jeżdżę na mecze drugiego zespołu. Pytano mnie też, czy ktoś z zawodników tam grających mi się podoba. Mówiłem wtedy, że jest tam taki zawodnik, który wpadł mi w oko i powiedziałem, tylko nie zdradzając nazwiska, że jest to zawodnik, który gra na skrzydle. Dziś już wiadomo, że chodzi o Kubę Romanowicza. Kuba dołączył do kadry i dołączył, można powiedzieć, z takim dużym przytupem, bo jest w kadrze meczowej, jedzie z nami do Gdyni.
Jakie według pana są mocne strony Arki i czy te ostatnie mecze, w których rywale potrafili odebrać jej punkty, w jakiś sposób ukierunkowały was do tego, jak jutro macie zagrać?
Arkę, tak jak każdy zespół, mamy bardzo dobrze przeanalizowaną. Zajmował się tym trener Marcin Pogorzała i tutaj jak gdyby znamy wszystkie mocne i słabe strony tego zespołu. Natomiast liga trwa. W lidze nie ma łatwych spotkań, dlatego to, że Arka straciła punkty w ostatnich dwóch spotkaniach, nie oznacza, że jest w jakimś dołku, w jakimś kryzysie. To jest mocny, silny zespół, na pewno jeden z faworytów do awansu. Zespół naprawdę dobrze poukładany. A jakie ma mocne i słabe strony, to pozostaje już jak gdyby do mojej wiedzy i do wiedzy moich piłkarzy, żeby umieć z tego po prostu skorzystać.
W każdym meczu w tym sezonie piłkarze ŁKS-u wspierała liczna grupa fanów. Tym razem z oczywistych względów tego 12. zawodnika w Gdyni zabraknie. Czy w jakiś sposób wpłynie to na mobilizację zespołu?
Kibice naprawdę są naszym 12. zawodnikiem. Bardzo mocno nas wspierają i to naprawdę bardzo w meczach pomaga.
Przypominam sobie takie ostatnie spotkanie wyjazdowe w Bełchatowie, które graliśmy, gdzie było bardzo wielu kibiców i to był dla nas trudny mecz i kibice nas wspierając przez całe spotkanie bardzo pomogli, żeby odnieść zwycięstwo w tym meczu. Na pewno będzie kibiców brakować, ale mamy tego świadomość, że pomimo tego, że fizycznie będą nieobecni na stadionie, to będą przed telewizorami, będą z nami tak też duchowo wspierając nas. Gramy mecze dla nich i inaczej będzie po prostu w Gdyni. Będziemy starali się grać tak, żeby kibice cieszyli się z naszego występu i z kolejnego dobrego meczu i mam nadzieję zwycięstwa.
Oby tak było. Naszym gościem był trener Wojciech Stawowy. Rozmawialiśmy o meczu ósmej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Przypominamy, jutro o 12:40 w Gdyni konfrontacja Arka ŁKS. Zapraszamy serdecznie.
Dziękuję.